Wotum zaufania i absolutorium za dwa tysiące osiemnasty rok. Tak zdecydowali radni na czerwcowej sesji Rady Gminy Słupno. Zrównoważony rozwój, innowacyjne rozwiązania, atrakcyjne położenie, otwarcie na potrzeby ludzi to zdaniem radnych przyczynia się do wzrostu liczby mieszkańców w gminie. Zostało to zauważone, docenione przez dziennik Gazetę Prawną, która gminie przyznała tytuł Perły Samorządu dwa tysiące osiemnaście. Wójt uczestniczył w Międzynarodowym Forum Samorządowym w Kijowie, gdzie gminę Słupno przedstawiono jako wzór do naśladowania.
Największym sukcesem oczywiście dla mnie jest satysfakcja z pracy i radość mieszkańców. Nie ukrywam, że wszystko, co robimy wspólnie z radnymi, to robimy dla mieszkańców, więc to jest oczywiście kwestia formalna. Absolutorium w każdej gminie budzi emocje, tak jak w każdej gminie nowe rozwiązania, czyli wotum zaufania, to jest coś, co jest sprawdzianem i w jakiś sposób, można powiedzieć, odzwierciedla ocenę pracy.
Uchwałę absolutoryjną radni przegłosowali większością głosów. Wodociągi płockie, które obsługują także gminę Słupno, podały nowe stawki opłat za wodę i ścieki. Jest ona o około dwadzieścia groszy wyższa zarówno za metr sześcienny wody, jak i odbiór ścieków. Dla mieszkańców gminy dobra wiadomość jest taka, że ich rachunki nie wzrosną.
W gminie Słupno dzięki decyzji mądrości radnych, jednogłosnej decyzji dodam, rachunki się nie zmienią, ponieważ mieszkańcy Nowego Gulczewa, które było zasilane i zaopatrywane przez wodociągi płockie, również będą mieli rachunki na poziomie gminy Słupno, czyli tutaj woda będzie tańsza i mam nadzieję, że to jest bardzo dobra informacja dla mieszkańców.
Jak dodaje wójt, o dopłaty do wody walczyły radne z terenu Nowego Gulczewa.
My, radne, jako przedstawiciele Nowego Gulczewa, bardzo się cieszymy z podjętej dzisiaj uchwały przez radnych, którzy podzielają zdanie, że nie można dzielić mieszkańców na Nowe Gulczewo i reszta gminy Słupno. Jesteśmy z tego bardzo zadowolone, a od nowego roku rozliczenie już będzie proste, gdyż nie będziemy rozliczać się z wodociągami, nie będzie, stanow- nie będzie znów ustalonych dopłat, tylko będziemy rozliczać się już z Urzędem Gminy.
No i warto dodać, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku stawki za wodę, te taryfy będą już wszędzie takie same. Także gmina, Rada Gminy nie będzie uchwalać dopłat, ponieważ nie będzie takiej potrzeby, gdyż w całej gminie już będzie obowiązywała jednakowa stawka.
Przypomnijmy, w związku z tym, że teren Nowego Gulczewa obsługiwany jest przez wodociągi płockie, mieszkańcy tej miejscowości mieli płacić stawki narzucone przez spółkę. Decyzją radnych gmina do końca roku będzie dopłacała do każdego mieszkańca.
Na koniec coś zupełnie wakacyjnego i maksymalnie muzycznego. Po raz kolejny boisko w Wykowie wypełniło się po brzegi fanami muzyki. Odbyła się kolejna edycja imprezy Disco Boisko. Imprezę rozpoczął występ najmłodszych artystów z Gminnego Ośrodka Kultury. Nie brakowało atrakcji dla dzieciaków. Specjalnie dla nich przygotowano animację. Maluchy zabawiał zespół Tulinki. Później było coś dla troszkę starszych. Na scenie królował zespół Bajera. Po nich pojawił się wszystkim znany zespół Fanatic.
Moi drodzy, zespół Fanatic tak szczerze, z całego serducha was wszystkich pozdrawia. Razem i każdego z osobna.
Także pozdrawiamy i życzymy wszystkim wspaniałej zabawy.
Gwiazdą wieczoru był Zenek Martyniuk i zespół Akcent. Dla tych, którym wciąż było mało, śpiewał jeszcze Piotr Kwiatkowski.
Prawdziwa miłość to tylko właśnie ty. Prawdziwa miłość, prawdziwa miłość to dar od losu dar. Bezcenny skarb, wow. Z tobą chcę marzyć i śnić i zamknąć drzwi. Za tym, co było, cóż bez miłości byłby wart ten nasz świat. W górę, w górę, w górę rączki, śmiało! Kochani, jeszcze wyżej, jeszcze mocniej, kochani, wszyscy razem śpiewamy, okej? Uwaga! Prawdziwa miłość to tylko właśnie ty. Prawdziwa miłość, prawdziwa miłość to dar od losu dar. Bezcenny skarb, wow. Z tobą chcę marzyć i śnić i zamknąć drzwi. Za tym, co było, cóż bez miłości byłby wart ten nasz świat.